Cześć. Jak wygląda porządek na ModHubie? Chyba każdy z Was już wie. Jak wyglądają kategorie? Ano kategorie wyglądają tak. Ani alfabetyczne, ani chronologiczne, ani poukładane, ponazywane też tak, jak to się komuś tam przetłumaczyło, nie zawsze dobrze. Nie zawsze też dane modyfikacje w odpowiedniej kategorii się znalazły. Otóż Giants swego czasu dał taką informację, że ModHub czeka totalna przebudowa. Było to już dawno, a nawet bardzo, bardzo dawno temu. Nie widać tutaj jakichkolwiek ruchów, żeby coś w tym kierunku się działo, więc postanowiłem zrobić dla Was mały, taki pomocny pliczek w formie PDF-a, którego możecie używać na komputerze, możecie go też wrzucić na telefon i posiłkować się nim z ekranu smartfona. Już Wam pokazuję, jak to wygląda, mianowicie postanowiłem zrobić sobie małe ułatwienie dla kategorii modów. Otóż tutaj jest wszystko wrzucone w jeden wielki worek i trzeba się czasami nieźle naszukać, jeżeli chcecie jakąś konkretną modyfikację, czy też bardziej kategorię modyfikacji odszukać. Już Wam pokazuję, jak to wygląda na tej małej ściągawce. Otóż zrobiłem taką wyszukiwarkę kategorii modów, szumnie nazwaną, ale jest to nic innego jak graficzne odwzorowanie tego, co w danej kategorii ModHuba możecie znaleźć. Czyli macie ciągniki małe, średnie, duże, ciężarówki, samochody, kombajny, mapy, domy, silosy, szklarnie. Po prostu z danej kategorii modów wybrałem jeden jakiś tam pasujący obrazek, który już wizualnie daje Wam tutaj taką możliwość, żeby wyszukać sobie to, czego chcecie. Czyli przeglądając to po prostu macie wszystko tak jakby skatalogowane. Czyli dajmy na to, chcemy poszukać sobie rozsiewaczy do nawozów, wystarczy nacisnąć ten obrazek, automatycznie przerzuci Was, otworzy Wam przeglądarkę lub jeżeli macie otwartą, to otworzy Wam nową kartę i przerzuci Was po prostu do tych rozsiewaczy. Jeżeli chcecie znaleźć coś innego, na przykład opryskiwacze, proszę bardzo, klikacie, jesteście w kategorii opryskiwacze i tak dalej, i tak dalej. Mały pliczek PDF-owy, bardzo prosty, z podlinkowanymi kategoriami, waży 3,3 mega. Wydaje mi się, że dosyć czytelne te obrazki udało mi się wybrać i intuicyjne. Co prawda nie jest to ułożone alfabetycznie, tylko tak sobie układałem po prostu to, co mi, że tak powiem, w oko wpadło z tych kategorii, ale wydaje mi się, że jest to na tyle dobrze poukładane, że powinniście sobie z tego skorzystać. Jest jeszcze jedna rzecz, którą warto tutaj zauważyć, wciskając skrót klawiaturowy Ctrl F, czyli Ctrl Find, możecie sobie tutaj użyć wyszukiwarki i spośród tam bodajże tych 72 kategorii wybrać to, czego szukacie, jeżeli nie chcecie sobie scrollować tego po obrazkach. Czyli dajmy na to, szukam sobie kategorii modów różne, czyli wprowadzam tutaj różne, od razu się tutaj to wszystko podpowiada, naciskam i podświetla mi się kategoria różne. Klikam, no i jestem w modach różnych. Tak samo to będzie działało w przypadku tego PDF-a na telefonie, czyli otwieracie sobie opcję szukaj, wpisujecie sobie coś, czego szukacie, na przykład, nie wiem, jesteście tu na dole, nie chcecie scrollować do góry, szukacie kombajnów, dajecie combine, proszę bardzo, podświetla się kombajny, klik, jesteśmy na kombajnach, drugi klik i jesteśmy w kategorii kombajnów. Jest to bardziej intuicyjne niż najeżdżanie tutaj, rozwijanie tej kategorii i szukanie teraz, gdzie były te kombajny. O, jeszcze nam się zwinęło, rozwijam jeszcze raz. Gdzie te kombajny? O, tu są kombajny. Dobra, tu mam kombajny. A gdzie jest coś innego? O, palety, palety, gdzie są palety? Jak szukam tego kilka razy i wiem, gdzie są, to znajdę, ale jeżeli ktoś z Was tego nie robi, zaglądacie tu sporadycznie i wyszukujecie jakiegoś moda, no to tutaj natrafiacie, że są palety. Jak to wygląda w tej części? Szukacie tutaj palet, o, też nie mogę znaleźć, bo jest dużo obrazków, nie ma problemu. Wpisuję palety, enter, jestem. Palety, palety, big bagi, wszystko co chcecie. Naciskam palety, no i jestem w kategorii palety. Ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że ten malutki pliczek trochę ułatwi Wam życie do czasu, kiedy ModHub zostanie oficjalnie przebudowany. Oczywiście link do pobrania tego PDF-a znajdziecie w opisie bezpośrednio pod filmem oraz w podwieszonym komentarzu. Na razie, cześć.